Drugi okonias. Taki walnął na gumę od Łukasza Zastawy. Skarlanka. Rzeka Skarlanka. Będziemy próbować tutaj wędkować na spining. No a później na spławik. A z kim ja tu dzisiaj jestem? Z Joachimem. Dzisiaj jestem z Joachimem. Joachim będzie próbował łowić na spławik. Ja będę na spining. Być może jak mi się znudzi, to dołączę do Joachima i będę spławikował i sprawdzimy, czy uda nam się złowić jakieś płotki lub jakiegokolwiek drapieżnika. Więc oglądajcie ten odcinek i zaczynamy. Jak tutaj. No zobacz, tam tu przy drzewach, tam są jakieś. O, widzisz, tam się coś spławia. Całkiem ładnie to wygląda dzisiaj. Zobaczymy, co z tego będzie. Ja ci powiem, że ja zawsze siadam w tym miejscu. No ale zobaczymy. Tutaj na dole. To jest bardzo fajne miejsce. Możesz sobie tu spokojnie usiąść. Popróbować, tylko uważaj, żebyś nie spadł. O, zobacz tam. Zobacz.
O, ja widzę, jak stoi.
Jakie stoją ryby duże, co?
Duży.
Widziałeś?
Duży.
Piękne, nie?
Ale jakie duże.
No. Normalnie widać je, jak tam stoją, nie?
No ja widzę, ale wzdręga? Nie wiem co to. Ale takie większe.
No, a zaraz tutaj pospinningujemy. Dzień dobry. Jak tam coś bierze?
No, wiesz, jak nic nie widać, a ma brać.
No tu widać rybki jakieś stoją.
Jest tam, to nie ryby.
Poprzyhaczam tu zaraz. Poprzyhaczam. A, branie miałem. Patrz, miałem branie już pierwsze. O? Coś mi tam pukało. Oby nie szczupak. Nie dam szczupaków, to ja nie chcę.
Ale chyba już.
O, widziałeś?
Ja tak patrzę na sztuczce.
Coś tam mi puka. Tutaj. Coś tam mi puknęło. Jakaś mała rybka, ale puknęło. No nie chcę. O, tam to przyhaczę teraz. Tu stoją dwie rybki. Normalnie widzę je. Patrzę, tylko tam. O, jest. Patrz, jaka ładna glapka. Weź. Masz jednak talent spławikowy, Joachim.
No. No ktoś się umie, nie?
Coś tam z ciebie będzie. Coś tam z ciebie będzie.
Ja nie takiej kasety.
Okej, Joachim, słuchajcie, został łowić płotki, a ja idę, będę chodził tutaj na spining. Próbował, sprawdzał miejscówki, czy jakieś rybki biorą. Zazwyczaj tutaj coś tam brało, więc sprawdzimy sobie tu i zobaczymy, co tu będzie. O, widzieliście to? Tam coś pogoniło. Ale to szczupak chyba. Tam to szczupak pogonił. Ładnie. No, to szczupaczek ładnie pogonił. Dobrze, słuchajcie, zdecydowanie jakiekolwiek branie to mieliśmy tutaj na Carolina Rig, więc próbujemy dalej, może coś tam uderzy i może coś złowimy, więc zaczynamy.
Nie ma. Widziałeś to, Joachim? Nie, obok. Zmieniamy miejsce, idziemy na drugą stronę. Przepięknie tutaj jest, przepięknie. Przepięknie tutaj wygląda. Całkiem sympatycznie. Druga strona. Lecimy dalej. Dobra. Poplątane i zmieniamy miejsce. Przez 2 tygodnie to te szczupaki tu będą szalały jak głupie.
Mówi pan?
O Jezu.
Nie tam się będą tarły.
No.
Tam trawa.
Szaleństwo tu będzie.
Wtedy panu gdzie brał te szczupaki?
Wszędzie.
No ja, ale to jest daleko stąd?
Nie, no tu. Dobra, teraz muszę wrócić. Łatwo było wejść, gorzej będzie wyjść. Teraz nie wiem, jak ja mam się tu obrócić, żeby nie wpaść. Kamikaze. Tu ostatnio wpadłem tu.
Jaka była woda?
Mokra.
Ostatnio sobie tu wpadłem. Dobra, lecę dalej. I lecimy, lecimy. O, zobaczyłem nawet gdzieś sobie pogoniły rybki. Więc jest jakaś możliwość, że coś tam mi się uda złowić. Jak mi się uda, coś tam tu pogoniło. Zdecydowanie, słuchajcie, tutaj jest najlepsze miejsce na tym odcinku. Bardzo dużo osób tu wędkuje. O, rybki się właśnie, widzieliście, rybki się spławiają. Jest tutaj fajnie głęboko. Ostatnio dosyć fajnie nawet. Nawet fajne było branie okonia. W końcu, słuchajcie, w końcu po długim czasie wyskubałem, słuchajcie, jednego okonka. Wyskubałem jednego okonka na pijawę. Na pijawę od blaszka się kręci. Jest jeden. Po takim długim czasie. O. Wziął taki ładny, na blaszkę się kręci. Kolorki ma super. Już wypuszczamy go. W końcu, w końcu wygrzebałem go. Jednego, ale wygrzebałem. Zobaczymy, czy będzie jeszcze jeden. Może być ciekawie. Tutaj mi właśnie puknął ładnie. Tyle chodzenia. A jest drugi. Jest drugi, słuchajcie. Drugi okoń.
Drugi okoń. Drugi okoń na Łukasza zastawę. Drugi okonias. Taki walnął na gumę od Łukasza zastawy. Najważniejsze, że wziął. Fajnie, fajnie. Aż miło. Aż miło, że coś się zadziało. Ciekawie się zaczęło robić. Prowadziłem, prowadziłem i coś tu się zaczęło dziać. O, coś tam się spławia. Słuchajcie, no w tym odcinku widzieliście ewidentnie, było dłubanie, dłubanie. Przechodziliśmy z miejsca na miejsce w pięknej rzece Skarlanka, z jednego miejsca na drugie miejsce, na drugie miejsce, na trzecie miejsce. W końcu doszliśmy tu, <laughs> wydłubaliśmy dwa małe okoneczki. No i co? Za chwilkę wracamy do domu. Nic się nie udało. Jeszcze jest chyba trochę za wcześnie. 6 luty. Dosyć wcześnie. Okonie nie są zbyt tutaj aktywne. Coraz więcej widać, że spławiają się tutaj jakieś ryby, najczęściej szczupaki, więc zapowiada to, że niedługo pewnie się zacznie tarło, bo pogoda dopisuje. Dzisiaj kończymy z dwoma okonkami. Joachim chyba złowił 5 płotek. Za chwilę będę do niego wracał, więc zobaczę co u niego. Więc całkiem przyjemny dzień nad rzeką, kolejny dzień nad wodą. Pozdrawiam wszystkich wędkujących. Pamiętajcie, dajcie lajka, zaobserwujcie kanał Niezatapialni Fishing Team. Pozdrawiam serdecznie.